Hejka, witam Was w pierwszym e, przeglądzie kosmetycznym na moim kanale, w sumie drugim, e, o którym, jeżeli ktoś jest może e, z wcześniejszych lat, to widział ten odcinek, a jeżeli nie, no to no na razie go nie zobaczycie, bo dałam go na prywatne, ale co? Zaczynamy. Ja sobie przygotowałam opakowania tutaj do produktów, które albo zostawiam, albo odrzucam, albo zobaczymy, co nim, z nimi zrobię. No i na początku przejdziemy do podkładów, korektorów, jakichś baz. Potem przejdziemy do kolejnych etapów, że tak powiem, makijażu. No i zaczniemy sobie w sumie tutaj od bazy, która, no powiem Wam szczerze, no nie jest to moja ulubiona baza pod makijaż. Bardzo waży nam produkty, co nie jest fajne. No ale no niestety ona wychodzi stąd, ona jest taka w takim odcieniu, takim beżowym. Wszystko by było fajne, tylko tak jak mówię, ona bardzo nam zważy podkład. Ostatnio ją testowałam, no niestety musimy jej powiedzieć do widzenia. Następny produkt jest to podkład z Oriflame. Jest to Giordani Gold Pure Euphoria. Jest to odcień Porcelain. Bardzo fajny podkład. Bardzo lubię jego formułę, bardzo lubię jego krycie, bo nie jest bardzo mocne, a też nie jest jakieś tam słabe, co jest naprawdę świetne. Więc w tym oto sposobem podkład leci do pudełka tego, którym zostawiam produkty. No nie. Następny podkład jest to Reverse. On niestety jest troszeczkę za ciemny. Ja go miałam w jakiejś paczuszce z Joka Sklep, bo zamawiałam od nich takie boksy nie subskrypcyjne, tylko oni mają w swojej ofercie Mister Boxy, no i właśnie był tam ten podkład. No niestety nie polubiłam się z nim, więc on idzie w e, no odstawne. Dalej mamy znowu bazę <clears throat> Maybelline Baby Skin. E, wygląda tak. Bardzo fajna baza. Bardzo fajnie e, nam pory tak zakrywa. To jest bardzo fajne. Podkład na nim bardzo fajnie wygląda. Jest to taka miniaturka dziesięć mililitrów. Naprawdę wygląda spoko. Podkład i w ogóle buzia wygląda bardzo ładnie dzięki tej bazie. Naprawdę mogę Wam ją polecić. Kolejnym podkładem jest Revolution, odcień to jest F dwa. O, ja go już mam niewiele. Nie pokażę, nie pokażę Wam, bo chyba jedną ręką nie dam, aczkolwiek no popatrzcie, no jest go naprawdę niewiele. Już bardziej nie mogę, nawet jakbym chciała. Podkład wygląda naprawdę rewelacyjnie na buzi. E, dzisiaj go też mam na twarzy i w sumie ostatnie moje makijaże to są e, z udziałem tego podkładu. Są na, jest naprawdę dobry. F dwa, jeszcze przypomnę. Nie wiem, czy jest F jeden, ale F dwa jest dla mnie idealna, a jestem bladziochem. Więc na pewno <laughs> zostaje. Następny podkład jest to ta nowość z Eveline Wonder Match Lumi Skin Glow. Bardzo fajny podkład. Tylko niestety mam numerek dwadzieścia Nude, trochę jest ciemny, ale go zużyję. Na pewno zużyję ten podkład z tego względu, że e, lubię go i można go naprawdę skorygować jakimś e, pudrem troszeczkę jaśniejszym, a mam takie w swoich e, zasobach. Lub zrobić taki delikatny baking. Ja wiem, że ten podkład to jest Lumi Glow, no ale jeżeli trzeba, to i ten baking e, też jest fajną opcją. No, podkład jest naprawdę super, fajny ma krycie, jest leciutki. Dla osób nie lubiących cięższych, ciężkich formuł to to jest super podkład. Kolejnym podkładem mamy tutaj Revolution Conceal Hydrating. Ja wiem, że z tej serii też był e, korektor. No ja go niestety nie mam. Ale ja Wam powiem, nic straconego. <laughs> E, pewnie kiedyś go jeszcze będę miała. E, ten odcień to jest F dwa znowu. Tylko, że tak powiem, w płynnej konsystencji, w płynnej formule. Bardzo fajny. Jest go tutaj dwadzieścia trzy mililitry. Jak na podkład e, ogólnie to jest mały, nie? Ale opakowanie ma tak samo duże jak na przykład ten podkład, czy ten e, z Oriflame, czy tam z Eveline, ale jest naprawdę super. Mogę Wam go też polecić. Fajnie e, nawilża, może nie nawilża, ale wygląda naprawdę zdrowo na buzi. Niewielka ilość, ja też często mieszałam go z różnymi podkładami. Naprawdę wygląda dobrze. Formuła też jest dobra. Nic dodać, nic ująć.
No to mm, kolejny podkład. Tutaj mamy e, The One in Action Foundation. Też to jest e, oczywiście Oriflame, jest to Light Ivory. Bardzo fajny, taki malutki, akurat na podróż ma trzydzieści mililitrów. No i właśnie, on ma trzydzieści mililitrów, a ten z Revolution ma dwadzieścia trzy. No ale ten jest mega fajny, ma też ładne krycie, jest leciutki, ja uwielbiam takie formuły, jest rzadki, co naprawdę daje naprawdę, e, naprawdę, <laughs> naprawdę jest dobry, no po prostu jest dobry. I go oczywiście też zostawiam. Ogólnie tu chyba będą podkłady, które z-, raczej zostawiam, więc mm, tak. Kolejny podkład w sticku mam takie dwa. Jest to Oriflame e, Pro Makeup e, All Cover. Tutaj mam odcień, jeden jest bodajże vanilla, ten jest vanilla nude. Nie wiem, czy to widać. No to taki e, vanilla, nie, to jest Ivory Nude, akurat to jest ten ciemniejszy, a tu jest e, Vanilla Nude. Bardzo e, dobre e, podkłady z Oriflame sticku, nie? One są ciut droższe niż, e, wiecie, na przykład ten z Revolution, aczkolwiek, no nie, nie powiedziałabym też. No ale jeżeli lubicie w sticku podkłady, to te są naprawdę super i tak samo e, mogę Wam go polecić. Następny produkt jest to Catrice True Skin e, Foundation, Hydrating Foundation numerek zero cztery Neutral. Bardzo fajny, lekki podkład, już go mam gdzieś w połowie e, zużyty. E, też robię na swoim Instagramie taką fajną serię, e, gdzie pokazuję Wam kosmetyki na dany miesiąc i sobie je używam. No i właśnie przez ten miesiąc polubiłam bardzo ten produkt. E, ja go kupiłam jeszcze w Niemczech, jak byłam, mm, za jakieś trzy euro, więc naprawdę i cena jest fajna, do, bo cena jest adekwatna do produktu, tak, dobrze mówię? Naprawdę jest e, dobra. Dobry produkt, dobry podkład i tak dalej, i tak dalej. Kolejnym podkładem mamy tutaj Bielendę. Mm, to jest Wege Lum, f, e, Flumi. E, zero jeden e, jasny beż, fluid mineralny, rozświetlający z, z sokiem z truskawki. Bardzo znany e, podkład na e, YouTube, mm, czy też w internecie po prostu. Lubiany przez większość ludzi, przeze mnie również. Bardzo go lubię, jest lekki, fajny, na przykład na co dzień, do pracy czy do szkoły nawet mogę Wam go po- polecić, jeżeli jesteście młodymi dziewczynami, więc tak. Kolejnym produktem mam tu korektor z Giordani Gold, to jest Oriflame, odcień Light, dziesięć mililitrów. Bardzo lekki korektor. Jeżeli nie lubicie lekkich korektorów, to nie dla Was, ale jeżeli jesteście fankami lekkiej konsystencji, ale wyglądającej dobrze pod oczami, bo on tak rozświetla tą okolicę, to to jest pod, podkład, korektor dla Was. Kolejny e, podkład, znowu Oriflame. Mm. Mm, też bardzo fajny moment, bo coś mi tutaj wariuje ten telefon, <laughs> bo nagrywam niestety, niestety telefonem. O. E, bardzo fajny Illuskin Foundation, odcień oczywiście najjaśniejszy bodajże Vanilla Neutral. Bardzo e, fajny też, tak jak mówię, leciutki, dobry, dobry podkład. Ja ogólnie e, jestem fanką lekkich konsystencji, ale zobaczycie zaraz, że nie tylko lekkie konsystencje lubię, bo e, też mam na przykład ten właśnie z Essence, który ma ciut cięższą konsystencję, konsystencję, ciut większe krycie, a zarazem właśnie jest troszkę cięższy. Ale go lubię za trwałość, za wygląd w buzi, bo wygląda naprawdę ładnie, nie? Nie jest to takie chamskie, matowe wykończenie. Naprawdę przedłuża e, naprawdę ten e, koloryt buzi, tak, <laughs> koloryt buzi, e, koloryt, e, koloryt, Boże, co ja mam z tym kolorytem? E, no po prostu przedłuża mm, krycie, przedłuża e, zdrowy wygląd makijażu, mogę tak powiedzieć, nie wiem, e, ale jest naprawdę dobry. I to jest zero pięć e, Soft Cream.
Kolejny produkt, jak widzicie, tutaj jest niestety gagatek rozwalony i brudny. <laughs> Jest to Eveline Wonder Match Skin Absolute Perfection. Jest to e, korektor. Ten czarna seria taka numer jeden w Polsce. Lubię to krycie, lubię jego formułę. E, I to nawet za bardzo. <laughs> Na pewno wrócę do niego, bo wiem, że mi się już kończy. Też jestem za tym, żeby mi już się kończył ze względu na to opakowanie, bo już go jest mi naprawdę szkoda. E, no, niestety e, to był mój prezent świąteczny i mi się niestety e, zepsuł. Tu mam Catrice Camouflage, chyba bardzo znany korektor na YouTube i w ogóle w dawnych czasach, że tak powiem. To jest zero dziesięć Ivory, to jest naprawdę kod korektorów. Naprawdę on wygląda dobrze. On bardzo dobrze Wam zakryje bardzo, e, no bardzo złe niedoskonałości, nie? E, zaczerwienienia Wam ładnie zakryje. Oczywiście nie dajemy go pod oczy, bo on jest za ciężki. Ja lubię ciężką konsystencję, ale to akurat nie jest pod oczy produkt. Następnie serum Foundation. O, to jest bardzo lekka konsystencja, jeżeli chodzi o podkłady. I tu był odcień Porcelain, niestety się zmyło. Ten produkt już jest na wykończeniu, on jest w moim projekcie Zero na Instagramie. I tak się zastanawiam, czy by nie wprowadzić projektu Zero na kanał, bo to jest naprawdę fajna opcja mm, przypominania sobie o produktach, które mamy do zużycia. Radiant Finish trzydzieści, S P F trzydzieści. Na to nie, zwraci, nie zwracam uwagi, tylko na jego formułę, bo jest lekka i dobra. Naprawdę. Następny produkt jest to Eveline. To jest taka nowa e, dla mnie mm, formuła, nowy dla mnie produkt. Mm, używałam go już trzy lub cztery razy. Niestety zapach mi nie odpowiada, chociaż e, działanie produktu jest dobre. Wygląda naprawdę ładnie na skórze. No ale tak jak mówię, e, no ten, no ten zapach mi nie odpowiada. Jest naprawdę bardzo, bardzo wyrazisty, a ja tego nie lubię. Wolę już mieć zwykły, neutralny zapach podkładu.
niż taki zapachowy, który mi nie pasuje. No na przykład ten truskawkowy, ten Lumi czy Flumi, czy jak mu tam, e, on jest zupełnie inny niż ten, nie? No ale go zużyję ten produkt, bo nie lubię wyrzucać jako tako takich produktów, które mi się sprawdzają, bo zapach on się neutralizuje mimo wszystko, nie? No ale na początku no odpycha. Kolejnym produktem jest Catrice Liquid Camouflage, e, numerek zero pięć Light Neutral. E, bardzo lubię ten e, korektor, jest to już moje N T opakowanie, e, mogę tak powiedzieć. Jest to też kolejny cięższy korektor. Kolejny, czy to jest mój e, pierwszy korektor, czy tam drugi, nie wiem. Ale jest to cięższy korektor, który e, daje pod oczy, ale nie jest na tyle nie jest taki ciężki jak na przykład ten korektor w słoiczku z Catrice. Więc ten jeszcze da się, e, e, ten jeszcze można dać pod oczy, w ten sposób powiem. E, no tak, dobrze. <laughs> Ja wiem, że jest dużo E, E i tak dalej, ale to jest stresujące trochę. Kolejny korektor to jest Revolution Photo Ready. To jest zwykły taki zielony korektor z takim e, pędzelkiem. Nie za higieniczny, ale jest fajny. Neutralizuje te zaczerwienienia, czy tam na przykład jakieś mam niedoskonałości. I tu ma numerek zero dziesięć. Nie pomyślałabym, żeby zielony korektor miał jakikolwiek numerek, ale dobrze. Jeżeli jesteście ciekawi, to, te, to jest on z Revlonu. Zielony, fajny. Zużyję, ale chyba nie wrócę, bo ja nie kombinuję raczej z korektorami za bardzo. Ten miałam w jakiejś paczuszce, więc y, chyba z Yoki znowu. E, tu mam Waterproof Vitamin Complex. Też to jest coś na zasadzie korektora z Catrice. Mm, lubiany przeze mnie numerek, e, również najjaśniejszy. dziesięć Light Ivory. Bardzo fajny. No, też zużyłam już jedno opakowanie, to jest moje drugie i na pewno jeszcze kiedyś wrócę. No i zostały nam cztery podkłady. E, Paese, podkład, mm, krem B B w sumie. Bardzo e, dobry krem B B. Nie ten podkład może się przed nim e, kryć. E, wygląda dobrze, naturalnie. Żadnych problemów e, nie mam z tym produktem.
Mm, bez żadnych tam jakichś smug. Nie ciasteczkuje mi się, a mam go już jakiś czas, chociaż ten podkład jest ważny tylko sześć miesięcy, no ale, czy tam krem B B, no ale nadal jest dobry. Ja ogólnie nie patrzę na ten słoiczek, bo ja wtedy wyrzucam produkty, gdy już śmierdolą, e, <laughs> śmierdzą i tak dalej. No, mogę Wam, tak jak mówię, ten podkład polecić. E, kolejny podkład tutaj jest Max Factor Miracle Second Skin. Bardzo lubię opakowanie tego produktu, bo jest w tubce i ma pompkę. To jest chyba najfajniejszy produkt, jaki mam z tej kolekcji, bo jest bardzo wygodny. Można go zabrać wszędzie, nie wylewa się, ma zatyczkę i się na pewno nie wyleje. Jest ta zatyczka dosyć konkretna, bardzo fajnie trzyma, więc mogę Wam polecić Max Factora. Super, to jest chyba mój najdroższy podkład, jeżeli się nie mylę w tym momencie. Kolejny podkład to jest Lirene It's a Match. Mineralny podkład dopasowujący się. On się rzeczywiście dopasowywuje, co mi się podoba, że wiecie, to jest najjaśniejszy, ale wygląda mimo wszystko ciemno, jak się go odkręci. Nie umiem jedną <laughs> ręką, moment. No, on wygląda dosyć ciemno, chociaż tutaj widzę, że w kamerce wygląda naprawdę ładnie, tak neutralnie. No ale tak jak mówię, dla mnie jest trochę ciemniejszy, ale się dopasowywuje, co jest naprawdę fajne. Jest to odcień Light zero zero jeden. No i podkład Eveline Satin Matte to jest mój hit, totalny hit. Nie wiem, ile już zużyłam tych opakowań, ale chyba dwa. On jest dobry, kryjący, niby jest matching, e, czyli matowo, e, kryjący. Powiem Wam, mimo że to jest maty, mat, wygląda ładnie na skórze, co naprawdę jest świetne. E, filtrowany śluz ślimaka, czyli fajny, fajny e, e, dodatkowy składnik. E, no. Co wam, <laughs> wam mogę powiedzieć na temat tego produktu? Jest dobry. Jest naprawdę dobry. Dobra, kochani. E, jeżeli chodzi o podkłady, to by było na tyle. E, będziemy e, widzieć się w kolejnym odcinku, w następnej części e, jutro lub pojutrze, więc e, wyczekujcie. No to się żegnam. Jak widzicie, tyle produktów, całe opakowanie. No to żegnam się z Wami. Miłego wieczoru, miłego dnia, zależnie kiedy to oglądacie. Buziaczki, papa.